Trenerze, tak od końca do ostatniego biegu, czym była spowodowana decyzja o opuszczeniu Kamila i Patryka, a nie Jarka i Piotrka?
No, mecz był wygrany, więc tak ustaliliśmy już przed zawodami, że jeżeli będzie taka komfortowa sytuacja, że będziemy mogli dać szansę zawodnikom, którzy tej jazdy potrzebują więcej, tak zrobimy. No i to duży szacunek dla chłopaków i myślę, że to na pewno jakiś za sobą niesie korzyści.
Debiut dzisiaj Adriana Gomólskiego, jak pan oceni to jego pierwsze ściganie, no wynik nie powala, ale widać było, że potencjał jest.
Tak, no ja nie spodziewałem się, że tutaj będzie brylował na to, że w Zielonej Górze po raz pierwszy przy tych trybunach, przy tych owacjach, także to na pewno też dla niego duży stres, o czym zresztą mówił. Tor też jeszcze nieznany, nie wjechany i tutaj na pewno nad tym będzie trzeba popracować. Myślę, że też konkurencja co do składu będzie większa i to też jest plus na pewno dla zespołu.
Właśnie ostatnimi czasy co mecz to inny tor był, dzisiaj były mijanki i się nie kurzyło. Możemy więc spodziewać się, że właśnie taki owal będzie robiony na kolejne spotkania?
Ja myślę, że to był ten sam tor cały czas. W tym samym miejscu i <laughs> stanie.
To czemu więc ostatnio się tak kurzyło, a dzisiaj nie?
No bo widzi pan, że jest pogoda jaka jest i trudno też jeszcze przy pracy komisarza robić wszystko, co się chce. Dzisiaj też podobna sytuacja, doszliśmy do jakiegoś kompromisu i dał nam troszeczkę więcej wolnej ręki, więcej pola pan komisarz i myślę, że to ta współpraca nasza dobrze się układała, tor był znakomity.
Dzisiaj kapitalny występ naszej trójki, Patryk Dudek, Jarek Hampel i Piotr Protasiewicz. Wydaje się, że co do ich formy możemy już być do końca sezonu spokojni.
No i to mnie bardzo cieszy, bo chcieliśmy mieć taki fundament do tego, aby można było może nie eksperymentować, ale mieć pole manewru wśród innych zawodników. No i ta ugruntowana postawa liderów bardzo nas cieszy.
Jeszcze ostatnie pytanie odnośnie ZZ-ki. Czemu Andreas Jonsson w składzie, a nie Mikael?
Andreas Jonsson, dlatego że za niego ZZ może jechać.
A Mikael czemu dzisiaj nie pojechał?
Bo był bardzo wolny, słaby i po prostu nie było szans, żeby on tutaj dzisiaj zdobył taką ilość punktów, jaką od niego oczekujemy, która dawała nam gwarancję jakiegoś komfortu i bez zbędnego ryzyka zwycięstwa.
Będzie jeszcze przyjeżdżał zatem Mikael i tutaj próbował spasować się z torem?
Myślę, że tak.